Cześć, witajcie, z strony FKwoda i witam was już w ostatnim odcinku z serii Porzucone gospodarstwo na mapie Starowieś. To będzie odcinek szósty, ostatni. Niestety to już ostatni odcinek, więc to już wszystko spakowane jest, że już ostatni odcinek, to taki John Deere mamy, to już wszystko zapakowane tu jest. No i tyle w sumie, ale pokażę wam, jak to wszystko zapakowane. Tutaj wszystko zapakowano z tym kultywatorem, pługiem i wapnowym tym do nawożenia, a tu mamy do nawożenia ten. Te. Tutaj już są nowi kupcy, przyjechali już, żeby tam już dom robiłem. Tu ma ten, mieliśmy to. Tutaj tylko samochód nam zostaje. Tu wszystko zostało już spakowane. Tutaj sześćdziesiąt H stoi z headerem, z kultywatorem, nie, tym siewnikiem, z tym kombajnem, z też przystawką, z, z tym zbugowanym opryskiwaczem i tym na oprysk te bańki. Tutaj kolejne rzeczy. Tu jest ten gminny traktor, który będzie to wszystko woził. Tu mamy przyczepę z tymi nasionami, to nie wiedziałem, że tyle nasion mam, a jednak. Tu mamy tą pogiętą przyczepę z tym do wapnowania, tym rozsiewaczem i mamy ten do, do zbierania, ten samozbierający przyczepa. I tyle w sumie tutaj mamy. I będzie sobie jechał ten tam. No i tylko nam samochód zostaje. Tutaj bramę rozwalili nawet, żeby tutaj wszystko powyjmować, bo nie chciało mi się. No. I tyle w sumie. Jeszcze psa zabrali, bo nie, nie, nie widzieli co nie, do, do schroniska go oddali. No. Jest też koniec serii Porzucone gospodarstwo niestety, ale już przyszykowałem kolejną serię. I sorry, że nie było tak długo odcinków, po prostu nie chciało mi się nagrać. Ale pewnie ja na cały ekran, ale wy macie pewnie kwadratowy, bo mam słabą nagrywarkę, więc muszę sobie zainwestować w lepszą nagrywarkę. Więc to koniec serii Porzucone gospodarstwo. Wchodzimy i jedziemy. Mam nadzieję, że przejedzie obok tego John Deere. Nie przejedzie. Czyli jedziemy naokoło. Szkoda, naokoło musimy jechać. A chciałem sobie tędy wyjechać. Myślałem, że się zmieszczę. Ten tutaj mały to się zmieści obok tego John Deere'a, ale ten się już nie mieści. O, tędy sobie jedziemy polem. Tą drogą dziurową tu. No, więc ostatni już raz mówię, koniec serii Porzucone gospodarstwo, ale martwię się, wkrótce będzie kolejna seria, którą już przyszykowałem, tylko muszę nagrać i lepszą nagrywarkę sobie skołować. Więc lajkujcie, subskrybujcie mój kanał i to koniec tej serii, więc cześć, pa!